Przyznaje Adam Małysz i szybko dodaje: ufam trenerowi. Nie zmienia to jednak faktu, że po ostatnim konkursie turnieju czterech skoczni w zespole zrobiło się trochę nerwowo.
Poszło o kwalifikacje do turnieju w Bischofshofen, a dokładniej o brak zmysłu taktycznego Fina.
Zabrakło troszkę taktyki, bo niektórzy zawodnicy bardzo taktycznie podchodzą do, do kwalifikacji. Czasem też mnie kur- korciło to, żeby no, może nie sprzeciwić się Hanu, ale powiedzieć, że nie idę na kwalifikacje, startuję jako z tymi najlepszymi z końca i dzisiaj by to była na pewno dobra taktyka.
Obok tych słów nie można przejść obojętnie. Odkąd dwa lata temu Małysz wrócił na jasnych zasadach do współpracy z Lepistoe,
Wiadomo, że, że, że klarowne i dobrze się rozumiemy.
nie odważył się publicznie upomnieć Fina. Do wczoraj.
Myślę, że nie ma co rozdmuchiwać konfliktu, bo akurat Lepistoe jest takim trenerem, który jest w stanie powiedzieć szczerze do skoczka: słuchaj, nawaliłem.
Do tego nic nie jest w stanie go zdenerwować, nawet otwarta krytyka.
Stoicki spokój, fiński spokój, tym się Lepistoe naj, najbardziej charakteryzuje.
Z Hanną Lepistoe nie udało nam się dziś skontaktować. Czasu na wyjaśnienie nieporozumień z Małyszem niewiele. Jutro konkurs w Harrachowie.